Wychowałem się i urodziłem się i wychowałem jakieś 200 metrów od plaży. Dosłownie pierwsze zabawy to piasek i woda. Na długiej przerwie w podstawówce biegaliśmy się kąpać. Zawsze coś tam chciałem pójść taką drogą, nie jak wszyscy. Nie żyć jak gdyby zaszufladkowany, tak jak większość osób. Praca od rana do 16, potem dom, kolacja, obiad i do spania i następnego dnia jest to samo.
Zawsze pociągały go jakieś sporty ekstremalne. Nigdy nie lubiał siedzieć w domu. Potrzebuje adrenaliny. To jest taka osoba, która jest uzależniona od adrenaliny.
Kite to było coś, w czym od razu się, że tak powiem, zakochałem, ponieważ widać było dynamikę tego sportu. Szybkość, prędkość, zmiana kierunku, coś niesamowitego. No i cały czas tak samo, kurde, lewo, prawo, 15 węzełków, ale jest okej ogólnie. Jest ogień. Zawsze troszkę chciałem czegoś więcej. Coraz lepiej. Być może po prostu za tym horyzontem jest coś innego niż bojka i można dalej tam po prostu ruszyć, zobaczyć, jak to jest, powalczyć trochę na morzu, samemu, spróbować. Postanowiłem, że spróbuję dokonać czegoś, czego jeszcze nikt nie dokonał na świecie.
On sobie ustalił koronę mórz. 5 mórz, które chce przepłynąć.
Jest super!
Myślę, że wielu z nas, kitesurferów, nie odważyłoby się tego zrobić.
Ogólnie jest bezpiecznie. Dobra, chwilę pojedziemy sobie jeszcze.
Nikt tego nie zrobił, także jest jakby pionierem w tej dyscyplinie. Tak jak Janek to mówi, że alpiniści mają swoją koronę gór, także Janek jest tu naszą gwiazdą, naszym władcą mórz.
Wyznaczył sobie jakieś etapy i konsekwentnie je realizuje. Także był Bałtyk, było Morze Czerwone, teraz jest Adriatyk.
Adriatyk jest jednym z mórz, które można przepłynąć. 2 lata czekałem tak naprawdę, byłem tam kilka razy, czekałem na dobrą prognozę. Ruszyłem. W tym czasie doświadcza się innego stanu umysłu. Jest się zupełnie na innym levelu, jak gdyby. No i ten stan świadomości jak gdyby chce się powtarzać, prawda? Cały czas. Nie jest źle, 20 km w godzinę. Jest się samemu na morzu, fale, wiatr, deska, latawiec.
No i się udało. No i kolejne wiem, że będzie. I trzymam kciuki i mam nadzieję, że się uda i będę go wspierać w tym dalej.
Jeżeli dokona tego, co planuje, będzie pierwszy, który pokona koronę mórz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam. <laughs> Witam.
<laughs> Fajny materiał powiedziałeś, zanim Państwo to usłyszeli.
Tak, fajny materiał, bardzo mi się podobał ogólnie.
Dobry gość, dobry materiał na materiał, no to samo się robi.
A często słyszysz tak jak my, że ludzie na powitanie mówią cześć wariacie, cześć krejzolu.
Dziękuję. No, zdarza się jak najbardziej, ale ja to przyjmuję troszeczkę z dystansem, tak więc twierdzę, że takie normy, tacy normalni ludzie generalnie, no może inaczej, tylko wyjątki i unikaty mogą coś takiego, czegoś wymyślić w ogóle, coś takiego kontynuować, coś zrobić, tak więc no, nie jest to...
A powiedz, bo ty do tego Adriatyku szykowałeś w ogóle, czekałeś bardzo długo. Na co czekałeś i ile czasu?
Plan przepłynięcia Adriatyku i w ogóle rozpoczęcie całej tej wyprawy rozpoczęło się 2 lata temu, ponieważ 2 lata temu już byłem w Chorwacji. Tam rozpocząłem przygotowania plus oczekiwanie na wiatr de facto. No wiadomo, że czas nie pozwala mi tam siedzieć w nieskończoność i tam czekać na tą prognozę dobrą, bo to jest bardzo ważne.
Bo czas to pieniądz, przepraszam, wtrącę.
Też, dokładnie tak.
To też, prawda? Bo nie ma tego sportu bez nakładów finansowych.
No nie ma, no niestety nie mam sztabu ludzi tutaj <laughs> jakichś wielkich.
Jesteś sam.
Jestem sam, tak.
A z czego żyjesz?
Jestem instruktorem sportów wodnych, między innymi kitesurfingu oraz sportów zimowych. Tak więc w zimie narty, snowboard, a to no i wynajmuję się ogólnie tutaj różnym firmom,
No
Żeby zebrać na...
wspomagam żeby zebrać fundusze właśnie na moje jakieś tam cele, realizacje. Plus przyjaciele pomagają mi oczywiście w różnych takich drobnych.
A powiedz, jeżeli chcesz zwrócić uwagę swoim dzieciom, żeby nie robiły czegoś głupiego, to jakie masz moralne prawo <laughs> do...
Znaczy, jeśli miałyby robić coś, co poszerzy ich horyzonty, jakieś nabędą nowe doświadczenia i są to, że tak powiem, rzeczy w miarę bezpieczne, to tutaj nic nie zakazuję, nic nie mam, że tak powiem, że w miarę bezpieczne, tak.
W miarę bezpieczne, haha.
I wbrew pozorom te krosy są w miarę bezpieczne. To nie jest tak, że wychodzę rano, wypuszczam się na morze bo akurat tak dzisiaj mi się zachciało. To nie jest tak. To są wiele lat przygotowań, wiele tygodni obserwacji, prognozy, statystyk i no, nakładów, że tak powiem, takich.
zdaje się, że to, co robisz, nierozerwalnie związane jest z hasłem wiatr. Jak go nie ma, to nie ma twojego rekordu. I tak ci się raz zdarzyło. Bo ja nigdy nie próbowałam tego sportu, ale z wielkim szacunkiem <laughs> traktuję tych, którzy operują jednym i drugim, czyli deską pod nogami i tym latawcem nad sobą. No i zdarzyła się flauta i do widzenia. Opada latawiec i leżysz, no, w pewnym sensie.
Zgadza się. To jest No to jest jeden z takich większych czynników niebezpieczeństwa, także
A jesteś sam, bo trzeba powiedzieć, że ty te swoje rekordy bijesz zupełnie w samotności.
samotnie, tak, jako jedyny człowiek na świecie pływam po morzach właśnie samotnie, bez łodzi asekuracyjnej, ponieważ twierdzę, że taki cross z łodzią asekuracyjną to po prostu jest event, tak? To nie jest wyczyn, tylko jest event.
Ale wtedy spotyka się, przepraszam, z zarzutami braku odpowiedzialności, tak jak wtedy na Morzu Czerwonym, że twoja chęć przygody potem angażuje wielkie siły, żeby cię uratować w sytuacji awaryjnej.
No, ale jesteś... No. Zagrażającej życiu de facto.
Rozumiem. To znaczy na Morzu Czerwonym wydarzyła się sytuacja właśnie, o której mówię, to jest najgorsze, największe zagrożenie jest takie, że te prognozy, które są wręcz powtarzane przez 5 portali meteorologicznych, światowych wręcz, mogą się nie sprawdzić. I tutaj jest największe zagrożenie, bo faktycznie bez wiatru nie ma tego sportu. Latawiec, że tak powiem, opada na wodę i no, nic więcej nie zrobimy. Możemy tylko urządzenia elektroniczne uaktywnić, tak, i wysyłając SOS.
Wysyłające SOS, tak?
Są urządzenia, które naprowadzają satelity oczywiście i moją pozycję, powiadamiają służby. Tak więc
Ale to nie jest tak, że jak ty wyruszasz z miejsca, bijesz rekord, to nikt o tym nie wie. Rozumiem, że wszystkie służby są zawiadomione, czyli tu jesteś zabezpieczony.
nie, no oczywiście. Tak jest.
To nie jest szaleństwo bez sensu.
Jak najbardziej tu Adriatyk był jak najbardziej, że tak powiem, już bardzo dobrze logistycznie ogarnięty. Moi koordynatorzy tutaj już o to zadbali, również ja.
Przygotowany.
I szczerze powiedziawszy, no, na Morzu Czerwonym wiadomo, że była porażka, to ja się przyznaję do tej porażki, chociaż zabrakło mi tylko 30 kilometrów, tak? Czyli to jest no, godzina.
A w sumie ile było?
W sumie było około 170, ale tutaj nie chodzi o odległość i o ten, prawda?
Tak, jasne.
Najważniejsze, żeby się, że tak powiem, wyciągnąć wnioski z tych porażek, tak? Żeby się uczyć i nie powtarzać tych błędów. I to jest jak gdyby taka moja mądrość, ponieważ nie mam się od kogo uczyć tak naprawdę.
No jak sobie jest się sobie samym sterem, żeglarzem i okrętem, to faktycznie nie ma. Ale twój...
Znaczy nikt tego nie robi właśnie, o to chodzi, że jakby ktoś tego robił, jakby ktoś to robił, to mógłbym jak gdyby się z człowiekiem skontaktować i bym, posłuchaj, powiedz mi
Jesteś jedyny. Tak, co dwie głowy to nie jedna.
jak to się robi, tak? A teraz odwrotnie, teraz się do mnie zgłaszają ludzie, którzy chcą robić krosy przez morze.
Pięknie.
No i tylko tacy, którzy mają, wiesz, odwagę i <laughs> fantazję, żeby zmieniać świat. I jeszcze z takim napisem na koszulce.
Czyli spotykamy się następnym razem, jak przepłyniesz Morze Aralskie, w zasadzie Jezioro Aralskie.
Mam nadzieję, że jeszcze coś tam zostanie.
Do kwietnia przyszłego roku, w kwietniu przyszłego roku chciałbym wybrać się na Jezioro Aralskie, zwane Morzem Aralskim. Kiedyś wielkie, naprawdę wielki akwen, teraz już coraz mniejszy, ale jeszcze tamte 200 kilometrów tego akwenu zostało wzdłuż.
Nie, co to jest przed śniadaniem?
<laughs> No. A tymczasem idzie zima i przypniesz po prostu deskę snowboardową.
Słuchaj, życzymy powodzenia.
Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy ci za rozmowę, a szczególnie ciepło pozdrawiamy twoją żonę i dzieci.
No ja to w jej oczach też dostrzegłam ten ogienek
Dziękuję bardzo.
Nie no wiesz, to z kim przestaje, to po pierwsze.
przygody, więc
Widziały gały, co brały, po drugie, wiesz, kilka przyznań.
zawsze sobie to powtarzam, jak przychodzę do pracy z redaktorem. <laughs> Widziały gały, co brały. Dziękujemy bardzo, Janku. Wszystkiego dobrego.
Również dziękuję.
Chwila przerwy, widzimy się po niej.
Dobra.
Jeszcze dziś.